To jest bitwa. To jest bitwa. MMA Poznań znów w klatce na wojnę. Jedziemy. To jest bitwa. Wygrają ten, kto to wytrwa. Zawiązane rękawice, a przed walką modlitwa, gonitwa. Za tym, kto dziś będzie w lepszej formie. To MMA Poznań znów w klatce na wojnę. Spokojnie, bez stresu. 2-3 zaczyna znów grę słów, zaczynając od prostego suplesu. Zawodnicy przygotowani na ostrą sieczkę z miasta, które czasem jest niebezpieczne. Pod krew mata, unik, atak. Dzisiaj styl dowolny, więc wjeżdża krav maga i walczysz, chociaż to wcale nie twoja waga. A rany często bardziej pieką niż zgaga. Uwaga, ta gra wymaga koncentracji non stop. Low kick, odskok, dzisiaj przeciwnik gra mocno, lecz mimo to z wielką ochotą każdy gracz przyjmie każdy cios, żeby upaść i wstać. M to mądrość, którą wynosisz z walki. M to miazga i monstrualne karki. A to atak, ty mu musisz stawić czoła. To MMA Poznań, twarda szkoła. M to mądrość, którą wynosisz z walki. M to miazga i monstrualne karki. A to atak, ty mu musisz stawić czoła. To MMA Poznań, twarda szkoła. Runda pierwsza, druga, łapie cię skurcz w uda. Sądzisz, że przetrwać ci się uda. Przestań wierzyć w cuda. Powinieneś grać na dudach, zamiast brać się za tą rzeźnię. Tu liczy się technika, a nie tylko wielkie mięśnie. W tym mieście i poza jego murami rozgrywają się walki okupione ranami i ludzie, którzy za nic w świecie nie składają broni. MMA Poznań, tak to oni! Skroni popękanych nikt by tu nie zliczył, bo czasem zawodnicy są jak wypuszczeni z dziczy. To folklor z ulicy, która też czasem jest ringiem, a dla ludzi oddziesiony jest biznesowym rynkiem. Mniejsza z tym, wróćmy na matę. Ty jesteś dzisiaj ofiarą, ja jestem twoim katem, więc przyjmij porażkę tą na klatę. Z honorem ja wyjdę znów na ring, scenę, by walczyć o swoje. M to mądrość, którą wynosisz z walki. M to miazga i monstrualne karki. A to atak, ty mu musisz stawić czoła. To MMA Poznań, twarda szkoła. M to mądrość, którą wynosisz z walki. M to miazga i monstrualne karki. A to atak, ty mu musisz stawić czoła. To MMA Poznań, twarda szkoła.
MMA Poznań! MMA! MMA Poznań! To jest bitwa. To jest bitwa. MMA Poznań znów w klatce na wojnę. M to mądrość, którą wynosisz z walki. M to miazga i monstrualne karki. A to atak, ty mu musisz stawić czoła. To MMA Poznań, twarda szkoła. M to mądrość, którą wynosisz z walki. M to miazga i monstrualne karki. A to atak, ty mu musisz stawić czoła. To MMA Poznań, twarda szkoła.